Jezu Chryste. Kubi.
Audiotune?
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
No to już tu nie mam wyrazu uznania.
Weto całkowite!
Power Rangers, ciągle rośnie mój sukces. Fala tamtych kitowców ciągle krzyczy, że tych suk chce. Megazordy to moje ziomy, bo się zbijamy w jedną całość na te gibony. Poschizowany jak ten chojraka kotem jest. Tchórzliwy pies chce nas skuć, a to zrobił jazz. Bawię się nawiką jak tym Lego. Za mało lata, czasy się zmieniły, plastik nadal nas otacza. Mam zielony cel jak w Dragon Ball. Muszę nabić to limon top.
Ej, Szpaku, o co chodzi z tym Limon Top?
No wiesz, że limon hate, że limon, no tak jak no.
Aha.
Mojo jojo, same otwarte głowy. Mojo jojo, zniszczyły nas kolory. Mojo jojo, znów musiałem rozpierdolić coś. Złoto, diabeł, trans, wszędzie słychać jego głos. Mojo jojo, same otwarte głowy. Mojo jojo, zniszczyły nas kolory. Mojo jojo, znów musiałem rozpierdolić coś. Złoto, diabeł, trans, wszędzie słychać jego głos. Nie ma masów, tylko karty z Duel Masters. Tasuję nową talię, na digitalach znajdziesz. Wszystko się kręci jak te dyski Beyblade. A Gambit mi dawał karty, więc znów płonie piosenka. Bo pawiany lubią łasić się z gołą dupą, jestem za mądry na nie, wiesz? Ciągle na niebie, jak jebany nietoperz. Ty jak gęsia skórka, bo tylko dzieci boją się, o. Widzę rasizm jak w zwierzogrodzie. Nachalnie chcą kleić pionę, a hipochondryk się nie skuma z gangreniakiem. On to diabeł trans się okazał w rapie rakiem. Mojo jojo, same otwarte głowy. Mojo jojo, zniszczyły nas kolory. Mojo jojo, znów musiałem rozpierdolić coś. Złoto, diabeł, trans, wszędzie słychać jego głos. Mojo jojo, same otwarte głowy. Mojo jojo, zniszczyły nas kolory. Mojo jojo, znów musiałem rozpierdolić coś. Złoto, diabeł, trans, wszędzie słychać jego głos.